Ech. Och, co? Miałam wrażenie, że mój pokój wyglądał inaczej. No dobra. Hmm. Zastanawiam się, co ten sen miał oznaczać. Może mi się po prostu zdawało. W sumie nic tam nie było takiego dziwnego. No kurczę. Może ja dziewczyny zapytam. Tak, zapytam. Ale w sumie jeżeli to mi się tylko zdawało, to z siebie nie robię pośmiewisko. No dobra. Super. Pierwszy dzień w środku semestru. Bo najlepiej. Pewnie nie będzie żadnej przyjaciółki, z którą bym się mogła zaprzyjaźnić, bo już wszyscy pozostali się pozaprzyjaźniali. <sighs> No trudno, raz się żyje.
'Cause every time we touch, I get this feeling. And every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life.
Cześć dziewczyny. Um, cześć Twilight. Czemu nie ma jeszcze Rarity i Pinkie Pie? Rarity pewnie znając y, Rarity sobie dobiera dodatki do ubrania, a Pinkie Pie ma autobus opóźniony. Aha. Okej, dobra. Podobno mają przyjść dziś jakieś nówki. O nie. Ej, tego tu wcześniej nie było. A co się stało? Faktycznie, nowa szafka. Spokojnie, Fluttershy, przecież jesteśmy tu z tobą, nawet jeżeli coś będzie ci chciała coś złego zrobić. Może macie rację. Fluttershy. A poza tym, ty jesteś bezpieczna, twoja półka jest przecież o tutaj. W sumie macie rację. A zresztą pewnie tutaj przyjdzie, bo w końcu to jest jej szafka i od razu się z nią możemy zapoznać. Macie rację.
Pinkie Pie, wiszę ci dług wdzięczności. Ta piosenka jest po prostu wspaniała. Nie trzeba, Rarity. Czego tam słuchasz, Rarity? A, nic takiego. Fajne okulary, Pinkie. Mm, dzięki. Słyszałyście, że nówka do nas przychodzi? Coś tam ten słyszałam, ale w sumie... No, nie wiem, ale wiem, że przyjdzie nówka. Serio? Tak. Skąd Rarity ta fryzura? Yy, ta, co mam na głowie, tak? A która i niby? Och, Fluttershy, ja sobie tylko żartuję. To taka nowa fryzura. Kto powiedział, że nie można testować nowych rzeczy? Princess Cadence cały czas nam mówi, żebyśmy próbowały nowych rzeczy. Co to jest Princess Cadence? E, tak nazywamy księżniczkę Cadence. E, aha. A ona o tym wie? Nie, to jest nasz uczennicowy sekret. I proszę cię, Twilight, nie mów jej tego, bo ona nas za to zabije. Dobra, dobra, nie powiem. Widzisz, mówiłam. O, super, wszyscy się na ciebie gapią. A tego brakowało. O nie, nowa. O nie, ona do nas idzie. Fluttershy. Hmm, no super. Dobra, dasz radę. Um, przepraszam. Tak? E, możecie się trochę posunąć, bo tam, tam mam szafkę. W porządku. Tak, poza tym mam na imię Sky Wishes. Um, a wy? Ja jestem Twilight Sparkle, to jest Rarity, to jest Pinkie Pie, to Rainbow Dash, to jest Fluttershy, a to jest Applejack. Fajnie. Coś się stało? Nie, nie, tylko tak wiecie. Pierwszy dzień w środku semestru w nowej szkole. Wiem, co czujesz.
No. Hmm? What? Pinkie Pie? Pinkie? Siostra! E? Pinkie ma siostrę? Nigdy o tym nie słyszałam. Ja w sumie też. A więc dziewczyny, przedstawiam wam Party Pie. E, witajcie. Em, cześć, jesteś siostrą Pinkie Pie? Mhm. E, a ty chyba jesteś Rarity, tak? Skąd znasz moje imię? A w ogóle gdzie kupiłaś taką fajną sukienkę? No, kupiłam ją od ciebie. Dlatego cię jakoś kojarzę. Aha, no tak. Ja też cię pamiętam. Znaczy, no tak prawie. Masz bardzo ładne kreacje. Praktycznie y, każdą sukienkę od ciebie kupuję. <laughs> Dziękuję. A więc, y, skoro ty się nam przedstawiłaś, to tak, ja jestem Rainbow Dash. A ja Fluttershy. E, przepraszam, możesz powtórzyć? To jest Fluttershy. Ona jest bardzo nieśmiała, jeżeli chodzi o nowe osoby. Y, tu jest Applejack, tu jest Twilight, Rarity znasz, a tu jest Sky Wishes. Ona też przed chwilką właśnie doszła. Fajnie. Dziewczyny, chciałam was zapytać, czy wy też miałyście wczoraj taki dziwny sen, że gdzieś tam byłyśmy? No, ja coś takiego miałam. To bardzo było dziwne, ale ja też tak miałam. <laughs> Ja też. Ja tak samo. Też was chciałam o to zapytać. <laughs> Dorwę. Dobra, chodźmy. Chodźcie, dziewczyny. Sorry, dziewczyny, za bałagan, ale... Nie, spoko, Pinkie. E, co będziemy robić? Hmm. Auć. Wiemy, co robić. <clears throat> E, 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 wróć, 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 wróć. Chyba mi mówiłyście, że macie być tylko w snach, a nie w realu. No tak, ale to nie mój pomysł, to jej pomysł. Czemu wszystko zganiasz na mnie? Bo tak. Żal?
Nie chcę być niemiła, ale co wy tutaj do jasnej, ciasnej robicie? A więc... A więc y, przyszłyśmy tutaj w ramach drugiego snu. Z ostatniego razu miałyście księgę, co nie? No tak, Pinkie, masz ją jeszcze? Tak, tak. Proszę. Tu jest. A więc waszym dzisiejszym zadaniem będzie znalezienie klejnotów harmonii. Co? Ach. Rozplanowanie czasu jest takie trudne. Jeszcze, jeszcze zrobiłyśmy dopiero dwie próby. Myślisz, że pufanie w czasoprzestrzeni jest prostsze? <clears throat> No co? Wybaczcie, jest jeszcze na to trochę za mała. Ej! Mam piętnaście lat, wcale nie jestem na to za mała. Wow. Dobra, dobra, dziewczyny. A więc, yy, pufamy was. A chociaż może nam łaskawie powiecie gdzie? Yy... <clears throat> Czemu patrzysz na mnie? Bo tak mi się chce. Mówię rzecz. Puf! Jak się wam podoba moja czapka? E, Twinkie. Co? Co ci się znowu nie podoba? A czy ty wiesz, że jest środek wiosny? Wow! E, no to skoro to wiesz, to po co ci czapka zimowa? Bo tak mi się chce. Okej. Mniejsza z tym. Yy, tak, tam jest, tam, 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 tam jest wasza szkoła i w szkole macie ukryte pięć klejnotów harmonii. Yy, lojalności, uczciwości, śmiechu, hojności i dobroci. A klejnot magii? Klejnot magii pokaże się dopiero jak... Klejnotu magii nie można znaleźć. Sam się znajdzie. Yy, trochę to jest dziwne, ale dobra. Nie traćmy czasu, chodźmy dziewczyny. Aha! Tutaj te swoje niestety tylko dwa mikrofony. Macie tą całą księgę. Jakby coś się działo złego, zawsze mnie wołacie, ja was odpufam. Nara! Pa! No dobra, chodźmy. Jakoś to przeżyjemy. No właśnie.
Ej, wiecie, do gabinetu dyrektora nie ma już sensu co wchodzić, bo przecież tam byłyśmy i księgę znalazłyśmy. W sumie masz rację. Dobra, to może zróbmy takie same grupy jak wtedy. Ym, I się podzielimy, że na przykład jedna dwójka idzie do klasy, a pozostałe na korytarzu. Okej, no to y, ja z A J możemy iść do klasy, co nie? Spoko. Y, macie. Dzięki. Włącz go. Okej, to ja z Pinkie Pie możemy szukać na, hmm, na korytarzu. A ja z Rainbow Dash... Um, Rainbow, wiesz co mam na myśli? Ach, tak wiem. Idziemy do tej drugiej klasy, która jest taka okropna. Dobra, to którą piosenkę? Właśnie. Pinkie Pie, masz jakiś pomysł? Czemu ja? Bo to ty piszesz u nas piosenki. No w sumie dobra, no to możemy tą... Um, wiecie, wiecie.
Maybe you wanna be a pop star. Get your fifteen minutes of fame. Whoa, oh, that will last forever. But friendship remains the same. Oh, things may go, some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Oh, carries on.
Dziwne, bo nawet nie przeszukałyśmy całej szkoły, a przy tej piosence, jak śpiewałyśmy razem, się pokazały. No, bo w sumie te klejnoty reprezentują przyjaźń, a wszystko, co robimy, robimy razem. W sumie to wszystko już nabiera coraz więcej sensu. No właśnie. O, no tak. Hmm. I to w zasadzie tyle. Ej, dziewczyny, słyszycie? Co niby byśmy miały słyszeć? No kroki, nie słyszycie tego? W sumie racja. Zabierajmy te klejnoty harmonii, wszystko. I się chyba będziemy zmywać. No więc... Dobra. Diamond Mint!